Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Skoro tu utknąłeś, dam ci radę. Dobra? Gdy zakocha się samiec, niech wyrazi to przez taniec.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze.
Dobry wieczór.
Co pana sprowadza?
A cóż tak raptem zacichli?
Sorry, mamy taki klimat.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Miłość,
Ja tam jestem za równouprawnieniem, ale kobieta ma słuchać męża.
Myślałem, że jesteś bardzo zdenerwowany. W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu.
I ja tu rządzę. Jakby co?
Ogłaszam was mym mężem i żoną.
Podliczyłem swoje koszty. Jesteście mi winni 6000.
Wyszedł se łąckę kosić, słonko świeciło. Przyszło ku mnie z jagodami, dziewce jak miło. Nazbierała jagód, po Jasiu to ci dam, dom ci jagód ze Zbonecka. Bo ja cię kocham, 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 bo ja cię kocham. Wyszedł se łączkę kosić, słonko świeciło. Przyszło ko mnie z jagodami, dziewce jak miło. Nazbierała jagód, pójdę Jasio to ci dom, dom ci jagód ze Zbonecka. Bo ja cię kocham, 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 bo ja
Ciepłej wódki to ja nie piję.
O Jezu, śniło mi się, że jestem na bezalkoholowym weselu.
Od 3 lat nie miałem nic w ustach.
Jesteśmy nowoczesnym małżeństwem.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Jacie, jaki on przystojny!
Wykapany minister!
Właściwie nie przepadam za wypiekami, ale dziewczyno, tu bym pochrupała.
Widziałeś, co się działo na parkiecie? Widziałeś to?
Normalnie szubidubidu you can dance.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Chodź, daj buzi.
A potem żyli długo i było im zielono.
Wyszedł Josef łączkę kosić, słonko świeciło. Przyszło ku mnie z jagodami, dziewce jak miło. Nazbierała jagód, bo pójdzie Jasiu, to ci dom. Dom ci jagód ze dzwonecka, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham, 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 bo ja cię kocham.